Ostatnio byliśmy w firmie Barwy Haft i Nadruk, gdzie robiliśmy hafty. I dostałem zapytanie, w jaki sposób można pozbyć się haftu z kurtki, z odzieży, z jakiejś tkaniny. Czy można się w ogóle pozbyć takiego haftu? Mamy to, co haftowaliśmy ostatnim razem, tutaj już przed sobą i będę chciał sprawdzić, czy ten haft da radę usunąć. W tym celu przygotowałem sobie kilka narzędzi, które mają mi akurat w tym pomóc. Zobaczcie na zbliżeniu. Mamy ten hafcik firmowy Barwy. On składa się z dwóch rodzajów ściegów. Ten tutaj to fill stitch tak zwany, wypełniający, natomiast ten to satin. I teraz zacznijmy może od tego satinu. Spróbuję przeciąć delikatnie tą literkę B, aby spróbować pozbyć się tej zewnętrznej części. Notabene wiecie, ile wkłuć jest w tym logotypie? Około 15 tysięcy. Także 15 tysięcy dziurek. To już samo to, że tu jest 15 tysięcy dziurek, znak zapytania, czy nawet jeżeli usuniemy wszystkie nitki, czy nie będzie widać tych dziurek. Zanim będziecie robić to, co ja z jakimś swoim niechcianym hafcikiem, przemyślcie to. Mam nadzieję, że ten filmek Wam w tym pomoże. Dobra, biorę się do roboty. Ja się z literką B poddaję. Tutaj trzeba naprawdę bardzo dużo cierpliwości. Do tego te nitki się sypią. A o ile nić zewnętrzna, oplatająca, tworząca tą literkę B jeszcze jakoś schodzi tutaj, To jednak tutaj mam pod nią nić spodnią, która jest bardzo, bardzo drobniutko ułożona. Ona jest o tyle ważna, że ona powoduje stabilizację, że ta literka B wygląda jak B, a nie jak ósemka. Dobra, to jest tak zwany nić satinem robiona. Zobaczymy tutaj te od logotypu żółty, zielony, chabrowy, niebieski kolor. Spróbuję ten zielony nicią, która jest zrobiony fil stitchem, takim nicią pokrywającą. Zobaczymy, jak to pójdzie. Z przodu jest ładny zielony, z tyłu jest nić spodnia. No ja spróbuję może tą nić spodnią najpierw troszeczkę popodcinać i zobaczymy, czy tym satinem, czy lepiej pójdzie, czy będzie mi to jakoś... Uff, dobra, zrobiłem fil stitch, jeden kawałeczek zrobiony. Chodźcie zobaczyć, jednak widać takie dziureczki, które mogą jednak w zależności od... Tu są takie maciupkie dziureczki i to jest w zasadzie od tej nici spodniej. No, może by to widać, może nie, ale zobaczcie tu na B. Tutaj jest spodnia, spodnia, spodnia. To będzie koszmar, żeby to wypruć. Może jakaś babuńka by przez kilka dni się bawiąc, to może dała radę. Ale ewidentnie troszeczkę tkanina jest osłabiona, więc moim zdaniem samo usunięcie haftu jest bardzo trudne, bardzo mozolne i jest bardzo łatwo i duża szansa, że uszkodzi się tkaninę. Więc ja osobiście nie zalecam tego. Jest to dość trwała metoda znakowania i właśnie dlatego, że jest trwała, to bardzo trudno to usunąć. Wszystko można. Wszyscy wiemy, że wszystko można, tylko potrzeba to po pierwsze dużo czasu, bardzo dużo cierpliwości, ostrych nożyczek i skrupulatnej, mozolnej roboty. Pamiętajcie, żeby nas subskrybować, lajkować i bardzo prosimy, jeżeli macie jakieś pytania albo podpowiedzi, piszcie, piszcie, piszcie. Ja zawsze odpowiadam. Serdecznie Was do tego zapraszam. A byliśmy gośćmi w firmie Barwy, haft i nadruk. Jeżeli macie potrzebę, to robią hafty, robią nadruki, robią to na indywidualne także zlecenia. Także jeżeli macie firmę, nie musicie mieć dużą, oni też wykonają dla Was zlecenie. Wtedy piszcie do nich na biuro@barwy.net.
.pl. Na dole w linku macie do nich adres mailowy i stronę internetową. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!